Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bartek i wracamy do naszego cyklu co drugodziennego, tygodniowego Age of Mythology Retold. Jak pamiętacie, ostatnie odcinki to były obrazy męki i rozpaczy, głównie mojej.
Tayo. Ayo Tayo.
A z racji dość ciężkich przejść tutaj, <laughs> jeśli chodzi o grę.
Tayo UIL
No, nie było za łatwo, nie? Dostawaliśmy po tyłku mocno.
In
O, jest, nasze łodzie płoną. Ale spokojnie, wracamy umocnieni, silniejsi po długim weekendzie.
N T
Szykujemy się, no już w sumie zaraz szykujemy się na drugi długi weekend, nie? Bo teraz 11 wypada w poniedziałek. Skurczę, bardzo fajnie nam te święta w tym roku wypadały. No i myślę, że do przodu, nie? A jest kolejny atak. No nie, żółwiu, nie zgiń.
N T
Dobra, wy ich z daleka możecie załatwić.
N U R
Ten niech zbuduje wieżyczkę tutaj.
G
Ej, powiem wam tak, to są włócznicy. Oni są dobrzy na piechotę.
U R U R U I U E R E O
Ty się może odsuń. Zbieraczu. Ile mam w ogóle ludków? Mamy dość dużo, ale przydałoby się nawet trochę więcej. Do drewna wyślemy paru. Tutaj stworki jakieś mitologiczne.
G
Wy macie ten obóz za daleko.
N
Zbudujcie sobie nowy tutaj.
N T
Kurde, no, strasznie tutaj niszczą to, ale nie chcę też woja na nich nasyłać, bo
N T
no sami widzicie, że szkoda mi tracić trochę woja na to. Oni ci już poszli tu. Bardzo, bardzo chyba są mocno zupgrade'owani i to jest też, kurde, ból, że trzeba w nich tyle naparzać. Żółwiu, zostań.
G
Cię zabiją. No, te łódki, oni sobie nic nie robią z tego, nie? Wszystkie wieże padają. Muszę wieżę poulepszyć w sumie, bo mogę jeszcze. Wieża z balistą, kurde, no pewnie, czemu nie?
N T
Muszę robić więcej jakby na tą piechotę, bo no ci na przykład z toporami skuteczne przeciwko piechocie i to mi się bardzo przyda.
I U R U I N W
Tu jest jakiś chłopek bezczynny.
Enito.
NH Bayer
No, także mam nadzieję, że macie jakieś fajne plany. Też sobie odpoczęliście i odpoczniecie. Bez już doszli aż tu.
N T
Nie siedzicie w robocie przede wszystkim. O kurde, taki czas jest potrzebny, żeby gdzieś tam wyluzować, odpocząć, szczególnie jak dużo pracujecie.
No, dawać mi tę wieżę z balistą.
Garrett.
No, jak widzicie, materiały wpadają. Nie wiem, czy ta wieża z balistą dużo pomogła. No i staramy się też na bieżąco dawać jakieś te materiały, nie zatrzymywać się. Mam nadzieję, że też odwiedzacie kanał.
U U
I jakieś tam inne treści, nie? Przeglądacie.
Kid
Into you.
No nie, wiedziałem, że do niego doskoczy.
E U U E U I U U U E R A R E K
Kurde. Jeszcze nie mówcie, że go zabiję. Bigo. Jest! <laughs> Przeżył. Dzielny chłopek. Roztropek.
E repair.
No, widzicie, jakie to zmasakrowanie. Ja to moją armię wyślę.
I O I U I R I U refer I U refer Enito and which U I R Tayo U Tayo
Muszę bardziej bohaterów tu kierunkować właśnie na te mitologiczne jednostki. Oni są szczególnie dobrzy przeciwko nim.
NGO.
Mam teraz nawet tego, mówicie, tego faraona ulepszonego.
Garrett. Into U E U refer.
Słońce mu stoi.
Into U U E R.
Niech idzie. Więc niech on też, kurczę, tu swoje zrobi, nie?
N which.
Co tu może być dobrego? To są okręty przeciwko walczącym w zwarciu. Nie wiem, czy to coś tam pomoże. Populacja, tak.
Greek
Chyba już mamy maksa. I to nas niestety bardzo stopuje.
In which
Ale stopuje nas to, że nie mamy tutaj posągów naszych faraonów.
kid
Ro N Yawit.
Nie oddajemy im czci należnej, co ich bardzo zagniewało na pewno.
Any I U refer U I I O I U refer
Dobra, tu jest czysto, bo tu mamy te dwie kopalnie i nie chcę im też tego oddawać.
Into you.
Co się stało? A, tutaj lewiatan jakiś płynie. No kurczę, mam nadzieję, że w tym odcinku jakąś tę misję tak popchniemy naprzód konkretniej.
N I U I U repair.
Dobra, mam dużo złota. W zasadzie mogę tą latarnię tu zbudować.
Kid.
O Jezu, ale ta flota płonie.
Garrett. Into you.
Greek Tayo U I N W I U I R Tayo I U refer Tayo I U refer U I R
No. Rozprawiliśmy się z nimi. Oni lądowali gdzieś tutaj i wydaje mi się, ale nie ma już ich. Tu można też dopłynąć, ale to trzeba statkiem, nie? Więc myślę, że tam mogą być też jakieś fajne skarby. Procarzy, płonące proce pewnie. Tutaj wyłączę tą kolejkę budowy, to te upgrade'y się odpalą. Tutaj mamy... Ulepsza mumię, dobra. Na morzu. Chyba wiecie co, ruszę na te ich porty, bo to jest naprawdę nieznośne te ich ataki. Już ulepszyłem te wieże, jak się tylko dało. No, to wrzący olej też.
N which.
No mamy surków tak naprawdę mamy dużo bardzo. <laughs> Chciałem powiedzieć inne słowo.
Greek Tayo I Tayo
Cisnęło mi się na usta, ale się powstrzymałem. Mamy bardzo dużo. <laughs> Wystarczająco. Tu mamy osadę. W sumie też moglibyśmy ją zbudować. No nie wiem, nie wiem. Trochę tak utknąłem teraz, ale mówię, dobra, zaatakujmy chyba najpierw od morza. Oni tu mają dwa porty i myślę, że jak je zabierzemy, to też ich mocno osłabi. Chociaż dobra, mają tych portów dużo, dużo, dużo. Bardzo dużo. No, także dawajcie też znać, co tam robicie w nadchodzącym czasie. Jakieś plany może fajne macie. A ten... O panie, tego nie było w planie. A nie, chyba ten mój atak nie wypali. A, przynajmniej zwolnią się sloty. Ale dobra, oni popłynęli gdzieś dalej. <laughs> Dobra, olali nas zupełnie, zauważcie. Dobra. Dobra, rozwalmy jeszcze tego, jak oni nas olewają. A, chociaż nie, ten już przestali nas olewać. <laughs> Dobra, dobrze, że mamy żółwie. A, no, żółwie to są masakratorzy, nie? Oni po prostu te statki to rąbią, biją jak złe.
E N I U refer
A tu mamy jakieś namioty wroga w ogóle. <laughs> Ciekawe.
Greg U I R up Tayo Kit
Tu jakiś bezrobotny chłopek. Echo na farmę buduje.
G I U R
Tutaj nasi zbudują jeszcze jedną wieżyczkę.
K
Mamy dość mocny wgląd teraz. Dobra, rozwalmy też ten port. Tylko że tutaj niech oni rozwalają, bo ta wieża dosięgnie te żółwie.
Finito Kit
Ci zbudują obóz troszkę bliżej. No dobra.
G U I R Tayo
Ta armia nie jest nasza jakaś imponująca. Co się dzieje? A, ten bije tutaj. Ale no kurde, chyba trzeba będzie powoli uderzać, nie? Tu mamy, one są transportowce jakieś potrzebne mi. Tutaj są. Dobra, one nie potrzebują miejsca i możemy mieć bez limitu. Więc bardzo dobrze. No i ładnie, dwa porty padły. To myślę, że tutaj wylądujemy. Weźmiemy też paru chłopów i tam jakiś obóz założymy, to będzie można się przebijać. Aczkolwiek boję się, że zostawiając bazę, no to szybko się nią zainteresują tutaj.
A U I R Tayo
No ale dobra, chodźmy do portu. Ci nasi już zbudowali.
N which U I R Ihochi.
Niech oni farmy nam obrabiają. O Jezu, o nie, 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 nie tak, nie tak to miało wyglądać. W sumie dobrze, że uciekamy wracamy do bazy, bo... No oczywiście, bijemy chłopów, bo czemu nie? Jezus. Widzicie, ja zostawiłem ten wlot pusty, nie? I oni sobie od razu to wykorzystali. Nie? Szkoda gadać. Dobrze, że mamy tą twierdzę taką konkret.
N Ak Pro Iatawi.
Inech ak ia aktu.
Dobra, mamy naszych kapłanów, niech oni biją Anubity. Do tego się nadają najlepiej. A ci niech biją chłopów. Nie no, to było bezczelne, powiem wam, co oni zrobili. O, kolejny. Lewiatany co najgorsze mogą jeszcze przewozić jednostki. No i oni sobie zaraz wylądują kolejną falą. Dobra, synu Ozyrysa. Dawaj swój piorunowy łańcuch tu. Piorunowy łańcuch, łańcuch z piorunów. No dobra, ale zwolniły nam się sloty. Mamy trochę jednostek.
Keminto. Kids.
Dobra, nasze ludki niech wyjdą.
N U I R.
Naprawcie, a po naprawie do zbierania drewna.
Pro Iatawi.
Nie, no oni są niemiłosierni z tymi atakami, powiem wam. Czemu nie mogę jeden ten transportu? Dziwne, myślałem, że mogę bez limitu te transporty.
Kayu.
No dobra, spróbujmy sobie, nie?
Ir fer.
Tylko nie te minionki może niech odejdą, bo one się tak rozpadną.
Get a ir fer.
U I O
Wsadźmy tutaj ile się da jednostek.
N I U I R
Naszych faraonów. Naszych, kurde, mięśniaków. A, chyba nawet na jednym...
N W I U refer
Nie wiem, czy na jednym statku byśmy się nie zmieścili. Weźmy z dwóch chłopów. Dobra, minionki się zaraz rozpadną, więc... Dobra, nasza flota wróciła, jest tu. Ciężki procarz, niech wraca do tego. Oni będą nas eskortować. Widzicie, mały przesmyk, niby łatwo bronić, ale kurde, no jest jak jest. Czy chłopi się zbudują? Chyba nie, bo już znowu nie mamy miejsca, mamy ponad limit.
N U I R
No dobra, zaryzykujmy, chodźmy tu. Tam się najwyżej obstawimy jakimiś twierdzami, no bo nie ma innego wyjścia, nie? Jesteśmy na limicie z jednostkami.
Hochi.
O, to już dopłynęła, dobra. Wyładujmy się tu ładnie.
N I U I R.
Mało w tą jedną weszło. No cóż. Robimy... Zrzucamy tu wojsko, zbudujmy tu koszarki.
Enito.
A, dobra. Tu będzie więcej, niech się tu wyładuje. Dobra. Mamy to i teraz tak, rozwalmy wieżyczkę. Ona nam tu szczególnie przeszkadza.
Greek I U refer U I R.
I zbudujmy twierdzę. O, tylko ona będzie tutaj, kurde. A nie, słuchajcie. Aha, straszna lipa. To nie, tutaj nie ma przejścia.
Enito.
No tak, ci hipopotamy atakują. Nie, no świetny, świetny pomysł.
Dio.
Wściekły hipopotam. No nie, dobra, to gafa, powiem wam, straszna. Nasze transportowce niech wracają. To też jest trzeci.
Inito.
Ty się zajmij farmą tą. A tu stocznia, dobra. No to niech oni zniszczą stocznię. A widzicie, tak to jest, jak się mapy nie zbada, tylko się kurde leci na ślepo, sorry. Wybaczcie, że to tak idzie, ale jak po gruzie. Dobra, wszystkie ulepszonka zróbmy. No wy nic nie zrobicie, to wy wracajcie na statki.
In A R.
U E R. I U R
No nie jest, nie był to mądry ruch. <laughs> Jakby inne były mądre.
N I U
<laughs>
U I R.
Ale był jakiś, tak? <laughs>
N I U R U I R I U
Więcej gameplayowych porad na moim kanale.
G I
<laughs> Polecam się. <laughs> Dobra, w zasadzie po co ja tu buduję? Dobra,
Enito.
pomyślmy teraz, co możemy innego zrobić. O. Tu są klify, tutaj w ogóle nie da rady wylądować. Chyba jedyny sposób to tu jest wylądować. I tak zróbmy, popłyńmy tędy. Kurde. O, no, widzicie. <laughs> No, właśnie ta masakra się tu zaczęła. Uwielbiam. Nie wiem, może olać tę bazę i po prostu atakuję już co jest. Gdzie jest mój faraon? Faraona też nie ma. Kurde. Tu już nic nie ma. Nie wiem, czy nie będę musiał powtórzyć tego odcinka, bo... Dobra, wiecie co? Robię tak, że zbieram wszystko i płynę, bo nawet nie mam za bardzo jak tego wojska rozdzielić, nie? Tutaj już mam limit. Surowców mam dużo, ale nawet ciężko to jest wylądować w ogóle.
Tutaj niech się żółwie biją. No nie wiem, ja tu wyląduję. Zrobię sobie po prostu tutaj ten. Mam zasobów dużo, więc...
Into you.
No, czekajcie, nieźle, chyba wygrałem.
N R R
No, patrzcie, wygrałem. Jeden Anubis został.
G E at you.
Czyli nie jest tak źle.
Into you.
O kurde.
N wedge.
No nie.
Into
Zatonęło mi wojsko z armią. <laughs> Nie, no nie wierzę.
A hero has fallen.
Ciekawe, co z bohaterem w sumie w takim razie. Nie, no koniec, padłem. <laughs> Nie, słuchajcie, będę musiał powtórzyć ten scenariusz, bo to nie ma... Nie, no to jest porażka. Słuchajcie, myślę, zrobimy tak, zatrzymam tu grę. I po prostu wczytam ją sobie jeszcze raz, no ale to już nie będę was zanudzał i dotrę do tego punktu i od tego jakby zaczniemy ponownie nagrywanie, także magią kina widzimy się za chwilę. Pstryk.
A few moments later.
I pyk. Wracamy ponownie, magia kina, jesteśmy znowu w Zagrajmy w Age of Mythology Retold. No moi drodzy, poczyniliśmy trochę zmian, tutaj może szybko opowiem, co się zmieniło. No przede wszystkim tutaj bardziej umocniłem jednak ten wychylony punkt, kurczę. Tutaj, co ciekawe, w ogóle dowiedziałem się, że statki mogą być leczone przez faraonów. Też ciekawostka w tej grze, której nie wiedziałem wcześniej. Tutaj w ogóle odkryłem całą tą część, nie? Widzicie, teraz tutaj wszystko widzę. Tu się bardzo umocniłem. Zrobiłem sobie tą cytadelę drugą. Tutaj jeszcze buduję latarnię, żeby mieć większą widoczność. Może jakąś też wieżyczkę.
E
Dla pewności z trzy wieże niech tu pójdą.
K K K E K K K B
Tutaj sobie taki punkt umocniłem do wydobycia złota. Wolnąłem sobie taki super, patrzcie, tutaj monument bogów, nie? Taki wykokszony, taki wielki. Tutaj co ciekawe w ogóle odkryłem, że było obozowisko wroga. O, tutaj część jeszcze wojska została.
N E U F Into you.
Tutaj w ogóle dużo reliktów, część sobie wziąłem, część nie. No i jesteśmy w sumie na takim etapie, że będziemy próbowali wbić z tej strony dokładnie, nie?
Into
Tutaj chyba da radę już wejść w głąb tego miasta, no bo tam wszędzie są klify, nie? No spróbujmy. Myślę, że teraz ta najciekawsza część, czyli walka, przedzieranie się.
N wedge.
Mamy dość mocną flotę, podleczoną jak widzicie, więc myślę, że powinno się udać. Dobra, niech oni lecą pierwsi.
N
Niech oni w sumie nawet zaczną tu, a ci niech wyłażą na ląd.
N Into you.
Pyk, pyk. Dobra. Wszystko wyciągnęliśmy, oni niech wrócą. Tutaj zawsze można sobie dorobić wojska.
Niech te statki tu popłyną, a my wracamy na tutaj. Dobra, rozwalamy wieżę, to podstawa. Dobra, pięknie, nie? Wylądowaliśmy, już widzicie? Po złości rozwalmy im ten pomniczek. Także no mówię, wtedy chyba za mało się umocniłem. No ten limit jednostek, ale widzicie, polepszałem wszystko, no kuźnia jest czysta, nie? Tutaj wszystko wyszło. Nie wziąłem sobie co prawda chłopków, ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby. Tu nasze statki niech stoją.
Get I U.
Dobra, wbijamy. Nie wziąłem żadnych jednostek, teraz widzę, że żadnych oblężniczych nie wziąłem. To może też nam trochę popsuć szyki. Dobra, zróbmy tą nockę, bo w ogóle z tego nie korzystałem, a mamy trochę mitologicznych jednostek. Propos mitologicznych, pobudujmy trochę. W zasadzie ja tu sobie postawię kolejny port, to będę miał... O. Trzeba ci wam powiem umocnić się bardzo. O, ale ten kurde, syn Ozyrysa to jest masakrator, nie?
Kai active. And Character. In it ia active.
Dobra, rozwalać centrum.
Get it.
Mamy trochę minionków. To w zasadzie można się wedrzeć. Wiecie co, ja sobie faktycznie chyba... Gdzie są łodzie transportowe? Ja sobie wezmę dwóch chłopów i tam sobie po prostu jakieś zbuduję już budynki, bo to będzie łatwiej niż transportować ich. No, ale nie oddalać się, nie oddalać za bardzo. To możecie rozwalić, żeby on nie miał machin. No i idziemy do góry. No, wygląda dobrze, powiem wam. O, mamy posiłki, nie?
Where are you hiding, Kelset?
Dokładnie, idziemy po ciebie, kmiocie.
Active.
Także widzicie, no nie, atak z tamtej strony był, no w ogóle to ta moja taktyka, dobra, wylądowali. Jednak myślałem, że jednak unikniemy tego, ale no dobra, już tu się nie będę wracał, bo myślę, że jakby to, co mamy tu, jest wystarczające. Dobra, mamy o, pięknie, pięknie. Mamy trochę woja. Weźmy ich stąd i przerzućmy ich już na pole walki. Nie ma miejsca? No. Małe te łodzie. W zasadzie nasze statki mogłyby wrócić i... O, broniliśmy się? Pięknie. Widzicie? Od razu wszystko lepiej idzie. Szkoda, że nie mamy jeszcze jakichś takich fajnych boskich mocy, żeby tutaj trochę podziałać w temacie, no ale no nie można mieć wszystkiego, nie? Kurde, tutaj dużo. Dobra, kapłani, rozwalajcie mitologiczne stwory.
Szczególnie ty, ziomeczku.
In R.
Trochę nas zmalały siły nasze. O, ale jesteśmy już blisko, widzicie?
G E I Act 2.
Dobra, ważne tą twierdzę rozwalić, bo jesteśmy już obok. No i też ważne jest to kierunkowanie sił, nie? Jak widzicie mitologicznego stwora, to lepiej, żeby ci kapłani w niego pizgali.
In R.
Dobra. Mamy... O kurde, przyszły im posiłki. Niedobrze, niedobrze. Buduj tutaj ten.
N E K.
Ty się nie bij, tylko wspomagaj naszych. No powiem wam, nieźle to wygląda i tak. <laughs> Jak na taką kurde masakrę. Ten syn Ozyrysa to jest przekozak, nie? To jest kozak nad kozaki.
N T U E U R.
Dobra, możemy już lecieć, bo mamy ją doprowadzić tylko do tego fragmentu Ozyrysa. Nie musimy się tu bić jakoś szczególnie.
Caillou, we have reached the Osiris box. Now, where is my enemy?
A, ona zaraz padnie.
2.
Ale dobra, ten ją obroni. No, pięknie, mamy to. Także widzicie, niech ten odcinek będzie dowodem, że z największego syfu da się <laughs> wytaraskać. Poszliśmy w mega umocnienia, dobrze obwarowaną bazę, no i przede wszystkim z dobrego brzegu podpłynęliśmy.
I have something I've been meaning to give you since you first ran from me at the temple, Kemset.
I'd like nothing better than to drain your blood into the sand, Amun-Ra. But I cannot waste time with you now.
<laughs> Ło, jaki jump. <laughs>
Coward.
Your time will come, Amun-Ra.
Jak na takiego dziada to jest całkiem wysportowany.
Soon.
No dobra, czas się co prawda zbliża powoli do końca, ale jeszcze zobaczmy, co tam nam daleko od domu. Chiron wraz z kilkoma nowymi sojusznikami musi odzyskać trzeci fragment Ozyrysa z wielkiego Tamaryszka. Cokolwiek to jest. Zobaczymy jeszcze, co nas czeka w kolejnej misji. Już zapomniałem.
North of here, a great tamarisk tree grows from the riverbank.
Głowę Ozyrysa.
In its trunk, we will find the head of Osiris.
Chiron, soldiers approach.
O, mamy Norsów.
I am Njord Seer. We're following the One Eye. We've tracked him all the way from Midgard.
The One Eye? Gargarensis. The Cyclops.
Aye, he has united the giants up north. Much of Midgard now lies in ruin. We were sent to follow him in hopes of preventing Ragnarok.
Ragnarok?
The end of the world. Have you seen the One Eye?
He is here. We are fighting against him as well. Will you join us?
We will.
Wow. No, mamy, widzicie, takie fajne już wprowadzenie tych Nordów, Norsów, Nordów.
Look, a scout. Follow him back to his camp. Perhaps they can help us.
Mamy tu już Fajne takie zazębienie się właśnie kampanii, wprowadzenie powoli.
Prostagma.
No to już pewnie ostatnie misje w Egipcie, więc będziemy się na te nordyckie szykować.
Oh, welcome to our camp, noble one. Protect us, and we shall help you fight your way to the Tamarisk tree.
Dobra, nieduży ten obóz. Co mamy zrobić? Jeśli robotników, aby ścieli tamaryszek i odzyskali głowę Ozyrysa.
In U R image U N U E U
Na razie wyślę ich, żeby mi surowce jakieś tu wydobyli.
In wedge U
Dobra, skorzystamy z tego, że mamy te wozy. Jak u Nordów macie coś takiego, że oni zbierają właśnie surowce, znoszą do tych takich wózków. A one są mobilne, więc to jest fajne. Możecie sobie gdzieś tam, nie musicie co chwilę budować jakiegoś nowego tam stanowiska, tylko możecie przemieścić ten. Dobra, fajnie, mamy już tutaj jakiś ten. Poskautujmy trochę.
Proces. Ulume. Panni. Ne. Malista.
Odkryjemy trochę mapy.
Ulume. Prost. Ne. Malista. Etim esto. Malista.
Dobra, mamy jakąś świątynię wrogą.
Mummies threaten Seek out and destroy these tombs in the desert, and the attacks will stop.
Rozwalmy ją, czemu nie? Mumie zagrażają naszemu obozowi. Odszukaj pustyni, zniszcz grobowce. Jakieś dodatkowe zadanie. Tamaryszek jest tutaj, tak? Drzewo.
Greek U I R.
No, przede wszystkim trzeba pozwiadować okolice, bo gdzieś tam bardzo mało mamy tutaj jakiegokolwiek wglądu w to, co się dzieje.
Inuto I U refer N U I I U I R I U U I R
Na pewno ci się przydadzą. Parę obelisków. Tamaryszek nie jest daleko, ale podejrzewam, że jak zaczniemy go ścinać, no to będziemy tu klepani.
Tayo Energy
O, mamy faraona.
Rig UIR EU Ak
A, ktoś używa wizji na nas.
Greek I U I U refer Greek
W tym grobowcu znaleziono drewno i złoto, ale znaleziono też wroga.
U I R
Super.
Garrett into U E U refer into U into U E U refer into U U E R E U refer
Dobra, zostawmy to bohaterom, oni wiedzą, jak się z robactwem obchodzić.
I U I R U I U I I U U I U I U U I I U I I U R U I R Greek
A, zostaw mnie. Brzydki robaku.
Prostagma.
I U R U I R I U I U R I U R
Dobra, chyba nie ucieknę przez tym rozpryskiem jego.
Proseke. Ne.
Ua, dobra, padł.
N U I R I U I U R N U I R I U
A, dobra, tu czysto. Postawmy może jakiś obelisk tu jeden.
Image erect E refer kid
Może jakieś faremki dwie.
Inutu Kids Rig Fro Fro Iatawi
Mało surowców tak widzę, nawet złota za bardzo tu nie ma.
I U U I R Greek I U refer U I R
Tu jakiś obelisk.
G U E R
Dobra, tak zupełnie orientacyjnie, bo widzę, że
N U E R Pro N Yahweh
dużo nam tu już czasu nie zostało.
Etim
No, tak jak widzicie, mamy bardzo duże połacie takich wolnych pól, ale no nie mamy na nich nic tak naprawdę. Nie wiem nawet, gdzie wróg ma obóz jakiś. O, super. O, dobra, tu mamy złotko, to jest cenna informacja. Tu się da przejść. Da się przejść, czyli to jest płcizna, ale tu są, o właśnie, to jest tutaj.
N U U E R
Będą nas gonić? Chyba nie, dobra.
G N T U E R
Ale w razie co... Dobra, ustawiłem chłopów, żeby się bez limitu produkowali, ale...
Salu. King.
Jakaś wieżyczka może.
In wedge
No i tutaj koniecznie musimy przejąć to. Nie mogę zbudować?
Kid
Dobra. No, także tak jak widzicie, kampania się tu powoli Egipcjan chyba zawija. Skoro już mamy tak fajnie mówię, wprowadzenie tych Nordów, Norsów, nie wiem jak to się tam, no tych Skandynawów, nie?
G E refer Kid.
Czyli ta mitologia nordycka też bardzo fajna, obecna gdzieś w popkulturze. Loki, Thor, Odyn, Ragnarok też słynny, to się wszędzie pojawia zawsze, jak jest. Także tak, no dobra, będziemy powoli kończyć, ja tutaj zamknę na tym etapie. Dzięki, że byliście ze mną, dzięki, że oglądaliście i widzimy się w kolejnym Zagrajmy w Age of Mythology Retold. Cześć!